Trwają przygotowania do kolejnej edycji Mielec Fashion Time. Modele i modelki intensywnie ćwiczą, aby 2 kwietnia podczas gali finałowej jak najlepiej pokazać kreacje tegorocznych projektantów. Nad przebiegiem prób czuwa Roksana Głowińska, choreografka, a jednocześnie reżyser pokazu, która uczy uczestników, jak poprawnie zaprezentować się na wybiegu.
Dzisiejszą próbę mieliśmy oczywiście do Mielec Fashion Time. Jeśli chodzi o próbę, to powiedziałam, że przebiegła tak klasycznie, czyli właśnie przede wszystkim polegało to na zapoznaniu się z uczestnikami czy modelami i modelkami. No i właśnie z tej grupy będziemy ostatecznie wybierać też tą grupę taką ścisłą, która będzie występować. No i próba oczywiście przebiegła bardzo dobrze, także nie było jakoś specjalnie zaskoczeń. Poziom też różny, aczkolwiek to też wynika z jakichś tam indywidualnych predyspozycji bądź doświadczenia. Także to też można było zobaczyć, ale wiele rzeczy można jeszcze doszlifować.
Podczas czwartkowej próby jej uczestnicy mogli także liczyć na cenne wskazówki ze strony międzynarodowej modelki Paris Maziarskiej, która zdradziła, co jest najważniejsze w momencie wyjścia na wybieg. Jak podkreśla Paris, modelki i modele mają zaprezentować nie siebie, lecz kreacje projektantów, bo to właśnie jest głównym celem pokazu.
Musicie być wygięte odpowiednio z tyłu i ramiona muszą być w linii prostej. Czyli maksymalnie wciągamy tutaj tułów, wciągamy pupę i idziemy po linii prostej. Idąc po wybiegu, proszę, abyście kontrolowały swój wzrok tak, żeby nie mrugać, bo jak ktoś Wam zrobi zdjęcie z zamkniętymi oczami, projektant ich nie wykorzysta.
Zwłaszcza jeśli jest prezentacja, czyli jak jesteście w tym takim kulminacyjnym momencie. To jest najbardziej do kontroli.
I przy zatrzymaniu na końcu też nie mrugamy oczami, nie patrzymy na fotoreporterów, bo to jest takie jakby finalne zdjęcie na scenie. I idąc, oddychamy przez rozchylone usta i oddychamy nosem, żeby nie było takiego efektu, że łapiemy powietrze na wybiegu.
To też widać, słuchajcie. No, to też widać, że stres.
Czyli idziemy udając, że nie oddychamy. I wygląda to mniej więcej w ten sposób. Idziemy po linii prostej i nie patrzymy się, nie rozglądamy. Zatrzymanie, obrót i wracamy.
Sztuka chodzenia po wybiegu może wydawać się prosta, jednak okazuje się, że wcale taka nie jest. Odpowiednia postawa, skupienie, koncentracja oraz mimika twarzy. Wszystkie te aspekty modelki i modele muszą mieć pod całkowitą kontrolą. Oczywiście ważna też jest pewność siebie i zdecydowanie, które początkujący w branży modelingu muszą w sobie wytrenować.
Było ciężko, bo na początku myślałem, że chodzenie po wybiegu jest łatwą sprawą, jeszcze dla mężczyzny. Okazało się, że chodzenie po wybiegu dla mężczyzny jest jeszcze trudniejsze, niż się wydawało. Bardzo dużo stresu, bardzo dużo trzeba zapamiętać. Można łatwy błąd popełnić, który zepsuje wszystko.
Ogólnie no bardzo dużo i przede mną też jest bardzo dużo ciężkiej pracy, żeby osiągnąć cel.
Chyba najczęściej to, co łatwo i najszybciej jest zauważyć, to brak pewności siebie. To jest tak, że brak pewności siebie jest bardzo widoczny na wybiegu. I to jest też coś, co można oczywiście wyćwiczyć. To właśnie to doświadczenie, to spotkania i częstotliwość tych prób powoduje, że te osoby się oswajają właśnie z obserwującymi, z osobami, z publiką przede wszystkim. Także z tym największy problem, bo resztę takich ruchowych rzeczy można doszlifować. No nie zawsze się to udaje oczywiście, aczkolwiek myślę, że z każdą próbą będzie coraz lepiej.
Było intensywnie, nie zabrakło odrobiny stresu oraz zmęczenia. Przed uczestnikami Mielec Fashion Time jeszcze kilka prób, podczas których będą mogli dopracować wszelkie szczegóły pokazu. Są zdeterminowani, pracowici i gotowi do dalszego działania. Dla wielu z nich udział w Mielec Fashion Time to spełnienie marzeń.
I ta grupa jest dość fajna, miło się z nimi współpracuje, nie ma rywalizacji, jedni drugim pomagają. Myślę, że jak na razie po tej pierwszej próbie i po tych dwóch castingach jesteśmy w stanie powiedzieć, że ta grupa, która się utworzyła, jest całkiem <laughs> zwarta i gotowa do działania i bardzo przyjemna.
To jest spełnienie tak naprawdę moich marzeń, bo chcę iść w stronę mody i akurat to mi pomaga. Nie dość, że jest w moim mieście, nie muszę nigdzie jeździć, bardzo się cieszę z tego powodu.